Witam Was bardzo serdecznie w takim pięknym otoczeniu. Przechodzimy do filmu, który miał się nazywać pięć dni, pięć stylizacji. Zobaczymy, jak to będzie. Jak ten film się nazywać będzie, ale stylizację oczywiście Wam pokażę. Moja pierwsza stylizacja, w której dzisiaj przyjechałam i cały dzień mam zamiar w niej chodzić aż do momentu, kiedy pójdziemy na basen. Wygląda tak, włosy mam po prostu umyte i wysuszone. Na uszach nie posiadam kompletnie nic. Na ustach mam kolorek Enhance z Makeup Revolution, chyba tak, nie znam. I teraz tak, na sobie mam zestawik, ten, który ostatnio Wam pokazywałam w holu. Jest to zestawik taki ala dresowy, taka ala bluza z kapturem i spódniczka do tego, z takim fajnym tutaj, widzicie, łączeniem, czy jak to nazywać. Na sobie mam również zegareczek z A M P M, prezencik od mojego męża. I na nóżkach mam buciki z Czas na buty, które mogliście widzieć też w holu zakupowym. I jeszcze na rączce, bo zapomniałam powiedzieć, mam gumkę po prostu do włosów. Więc tak się prezentuje cała stylizacja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest bardzo moja, taka właśnie na luzie, ale z drugiej strony ciut elegancka. Więc ja bardzo lubię w takim. Przepraszam Was za, za te efekty dźwiękowe, które mój synek tutaj dodaje. Siedzi i tłucze młotkiem, więc... Ale niestety takie będą moje filmiki. Mam dziecko i doskonale o tym wiecie. Mam nadzieję, że stylizacja numer jeden Wam się podoba. Widzimy się w stylizacji numer dwa, więc bye. Cześć, witajcie, bardzo serdecznie Was witam dnia drugiego. E, powiem Wam, że to już mój drugi e, strój dnia w ciągu tego dnia, ale zapomniałam Wam tego nagrać, więc nagram Wam strój dnia, w którym e, wędruję dzisiaj od dziesiątej godziny, jest piętnasta, czyli do tej pory jestem w tym samym ubraniu, tak samo pomalowana i uczesana. Czyli na włos, na głowie mam dwa dobierane warkocze, żeby mi było bardzo wygodnie. Na ustach szmineczkę z Wibo, e, taką nowość, tutaj Wam gdzieś napiszę, jaki to jest numerek. Kurtkę z Allegro, moją skórę taką mieszaną z po prostu materiałem jakimś. Na sobie mam również bluzeczkę, e, którą Wam pokazywałam w holu zakupowym, tą za jedenaście złotych czy dwanaście. E, uważam, że fajnie się komponują do niej kolczyki, które dzisiaj mam na uszach od Reginki, bo są takie zielone jak tutaj te napisy. I na sobie mam pierwszy raz spodnie te z Aldika, e, takie szare, jakie tam szaro-beżowe. I buciki te same co w pierwszej stylizacji, czyli Czas na buty, takie wężową skórkę. E, no i co? Całość prezentuje się w taki sposób, żeby mi było jak najbardziej wygodnie dzisiaj. E, po mieście latamy i po prostu zwiedzamy sobie miasto, jakim jest Świeradów. E, zobaczcie mnie w następnym stroju dnia, już bardziej w wersji sportowej, dlatego że w górę będziemy się wybierać, albo jeszcze Wam dzisiaj pokażę kolejny strój dnia, kiedy będę się wybierała na kolację, bo planuję założyć sukienkę. Więc całość prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że stylizacja Wam się podoba. Do zobaczenia w stylizacji numer trzy.
Hej, witam Was ponownie, witam Was znowu dnia drugiego w stylizacji numer dwa, a dla Was numer trzy. Dobra, już nie będę tutaj liczb wymieniała, tylko będę pisała, bo zgłupieć można. E, w drugim dniu wyglądam teraz tak, po godzinie piętnastej. Ubrałam się w taką luźną tuniko bluzkę, już ją znacie, ja, ja Wam ją pokazywałam w holu lumpeksowym, ona jest właśnie z lumpeksu. Mam na sobie czarne getry, taki kapcie. Tak się prezentuje i taki mam zamiar iść teraz na moje y, terapię manualną. Na głowie zrobiłam sobie koka, dalej pozostałam w kolczykach od Reginy i zmyłam sobie tylko szminkę, która była bardzo matowa i wysusza usta, więc stwierdziłam, że jest mi ona niepotrzebna. Zapomniałam Wam powiedzieć, w każdej stylizacji oczywiście mam moją obrączkę i pierścionek od mojej babci. To, to, to jest po prostu bez zmian. To w ogóle tego nie ściągam i śpię w tych pierścionkach, więc e, całość prezentuje się tak, wyglądam na luzie i mam się po prostu czuć wygodnie i dobrze i prawdopodobnie tak pójdę na kolację. Jeżeli się przebiorę jeszcze do kolacji, to na pewno to zobaczycie, więc do zobaczenia w następnej stylizacji. Bye! Cześć kochani, witam Was serdecznie, zapraszam Was na kolejną stylizację dnia. E, bardzo na luzie jest to ta sukienka za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, którą kupiłam na Allegro, jak widzicie. Wygląda w ten sposób, na sobie również mam czarne getry, żeby mi było wygodniej, bo ja się bawię z dzieckiem oraz nie wiem jak Wam pokazać srebrne buty z czas na buty. E, na ustach mam szmineczkę e, od e, Emilii, coś tam lipstick, coś tam z mła, oczywiście macie tutaj e, napisane jak się to nazywa, oraz warkocza dobieranego po prostu z tyłu, żeby było mi wygodniej. Całość prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi się podoba i do zobaczenia w kolejnej stylizacji. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym stroju dnia. Mam na sobie tą bluzeczkę, którą Wam pokazywałam z Allegro z tymi pantero, panterkowymi rękawkami oraz moje spodnie takie dresowe, luźne, często mnie w nich widzicie po domu, w nich chodzę, bo ja po prostu uwielbiam. I na sobie mam jeszcze srebrne buty z czas na buty. Zawiązałam sobie taki ala koszyczek z dwóch dobieranych warkoczy, dlatego że dzisiaj jeszcze mamy troszkę zabiegów i muszę być taka na luzie. Więc tak się prezentuje w całości i e, zapraszam Was do oglądania kolejnego e, stroju dnia. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Cześć kochani, witam Was w ostatniej stylizacji, ostatnia stylizacja w dzień naszego wyjazdu i wyglądam tak. Na sobie mam sukienkę tą za pięćdziesiąt złotych przecenioną z H M u. Mam na... Przepraszam. <laughs> Mam bordowe usta do tego, nie powiem Wam jaki to jest kolorek, dlatego że to już jest końcówka mojej konturówki i tam jest wszystkie napisy są pościerane.
Włosy loki zyskałam tylko dzięki temu, że spałam dzisiaj w warkoczach dobieranych, więc je spięłam tutaj wsuweczkami, bo tutaj nie za atrakcyjnie wyglądają. Na uszach mam kolczyki od męża z apartu, dwa pierścionki standardowo i na nóżkach mam buciki te same co prawie cały czas, czyli wężową skórkę, które się tak fajnie mienią na złoto. Uważam, że fajnie pasują. Mam nadzieję, że ta stylizacja Wam się podoba. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!